W 2025 roku nastąpi śmierć jednego z muzyków wchodzących w skład zespołu Rolling Stones. Dzisiaj na temat szokującej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Oczywiście ja życzę każdemu jak najlepiej, żeby każdy żył jak najdłużej i był zdrowy. Natomiast dzisiaj przedstawiam, także interpretuję przepowiednię jasnowidza Jackowskiego. O jakiego tutaj muzyka chodzi? Czy o frontmana Micka Jaggera, czy może o innych muzyków, innego muzyka wchodzącego w skład właśnie tutaj Rolling Stones. O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No, dzisiaj na temat przerażającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który powiedział w ten sposób, że w 2025 roku dojdzie do śmierci jednego z muzyków wchodzących w skład, czy wchodzącego w skład zespołu The Rolling Stones. Więc nie jest powiedziane, czy tutaj miałby umrzeć Mick Jagger, tak, ta po prostu postać, która jest najbardziej ikoniczna, rozpoznawalna. Tutaj, no, oczywiście ja życzę każdemu jak najlepiej, żeby każdy żył jak najdłużej, był zdrowy, natomiast przedstawiam i tutaj interpretuję tą przepowiednię jasnowidza Jackowskiego, czy w ogóle przepowiednię na moim kanale. Natomiast tutaj warto sobie zobaczyć tak, no, nie patrzy się teoretycznie człowiekowi w PESEL, no ale zobaczmy sobie, jeśli chodzi o praktycznie członków The Rolling Stones, no to jest Mick Jagger, to jest Keith Richards, a także Ronnie Wood. No i teraz rocznikowo, tak, jeżeli popatrzymy, jeśli chodzi o roczniki, to Mick Jagger urodził się 26 lipca 1943 roku, tak, czyli urodzony w 1943 roku. Następnie Keith Richards urodził się także w 1943 roku, 18 grudnia. No i mamy trzeciego muzyka, to jest Ronnie Wood, który urodził się 1 czerwca 1947 roku. Tak, czyli jest on młodszy od pozostałych o 4 lata. No, są też byli członkowie, tak, Rolling Stones, a więc Brian Jones zmarły, Ian Stewart zmarły, tak, klawiszowiec, instrumenty klawiszowe, Bill Wyman, gitara basowa, Mike Taylor, Dick Taylor, Charlie Watts, także zmarły, tak, perkusista, który właśnie był perkusistą tutaj właśnie The Rolling Stones, tak, który zmarł w 2021 roku. Pytanie też jest takie, czy to dotyczy śmierci obecnego członka, jeśli chodzi o The Rolling Stones, czy to dotyczy byłego członka The Rolling Stones, tak, ale który po prostu żyje, tak, no bo teraz ten skład obecny to składa się z trzech osób, jeśli chodzi o Rolling Stones. No ale tutaj Jasnowidz Jackowski powiedział jeden z muzyków The Rolling Stones, tak, no ale muzykiem The Rolling Stones jest się do końca życia, tak, nawet jeżeli ktoś już nie jest tym muzykiem. I jak popatrzymy tutaj jeszcze na tych po prostu muzyków, to mamy Bill Wyman. Bill Wyman urodził się w 1936 roku, tak, potem mamy Mick Taylor. Mick Taylor urodził się 17 stycznia 1949 roku, tak, 1949 roku. No i mamy Dicka Taylora, który urodził się w 1943 roku, tak. Więc tak tu właśnie wygląda sytuacja, jeśli chodzi o tutaj tych muzyków, tak, jeśli chodzi właśnie o The Rolling Stones. No, zobaczymy tutaj tak, jak tutaj ta sytuacja po prostu ona będzie wyglądać. Kiedy to przedstawiam, no to jest końcówka stycznia 2025 roku. Wiadomo, że The Rolling Stones, bardzo popularny zespół, tak. Co ciekawe, wszyscy jakby fani, tak, może nie fani, ale po prostu wielu ludzi, oni może tak, ten zespół tak się kreuje, że tak, po prostu sex, drugs and rock and roll, ale tak naprawdę jak oni są 40 roczniki, tak, czyli mają dzisiaj ile, po prawie 80 lat, tak, no jak dobrze liczę, tak, no po 80 lat, tak, to wydaje mi się, że to jest bardziej po prostu taka kwestia biznesowa, medialna, tak, bo gdyby rzeczywiście oni tak sex, drug and rock and roll, to by nie dożyli tego wieku, tak, chyba że się mylę po prostu, tak, na pewno mieli tam przygody różne i tak dalej, natomiast wydaje mi się, że gdyby tak żyli po prostu tak, rzeczywiście takim życiem rock'n'rollowca, to by tak długo nie dożyli takiego wieku, w jakim są po prostu, tak, a więc jak tam są 43, 45 rocznik, no to jest 60, 20, dokładnie 80 lat, po 80 lat mają, tak? No więc tak wygląda sytuacja tutaj, jeśli chodzi o wizję przepowiednie jasnowidza Jackowskiego, że w 2025 roku dojdzie do śmierci jednego z muzyków wchodzących w skład The Rolling Stones. No to też pewnie będzie gigantyczna strata, tam fani będą płakać, będą składać kwiaty i tak dalej, będą wspominać muzyka, tak. No, ja nie mam informacji, tak nie interesuję się aż tak bardzo po prostu tutaj tym zespołem. Wiadomo, niektóre tam piosenki ich słyszałem, tak, niektóre przeboje mają fajne, natomiast też nie wiem, jaki jest stan po prostu poszczególnych tych muzyków. Jeżeli jesteście jakimiś fanami, no to możecie pisać w komentarzu, może któryś z tych po prostu muzyków ciężko choruje, albo ma jakieś problemy zdrowotne, tak. No nie wiem, po prostu może rzeczywiście jakiś muzyk ma potężne problemy zdrowotne. Natomiast tutaj Jasnowidz Jackowski właśnie w tej wizji przepowiedni widział, że jeden z muzyków, a więc jedna osoba miałaby umrzeć w 2025 roku, tak? Chyba że to będzie jakaś taka nagła śmierć, w sensie jakaś na przykład wypadek, nie wiem, lotniczy, samochodowy, jakaś inna po prostu taka rzecz niespowodowana chorobą, no bo tutaj jakby wniosek by się nasuwa taki, że to może być śmierć, która wynika z przyczyn biologicznych, no bo to już po prostu są ludzie, którzy mają po 80 lat. Natomiast być może to będzie jakaś taka nagła śmierć, tak, że gdzieś po prostu jakiś wypadek samochodowy, albo po prostu jakaś katastrofa lotnicza, helikoptera, tak, jeśli chodzi o helikopter, albo jakieś inne takie zdarzenie. No, także tak wygląda ta właśnie wizja przepowiednia tutaj jasnowidza Jackowskiego. Nie wiem, czy Rolling Stones jeszcze nagrywają jakąś po prostu nowe piosenki. Wiem, że oni jeszcze koncertują, tak? Natomiast czy oni po prostu nagrywają jeszcze nowe piosenki? No mają te przeboje, tak, zarobili mnóstwo pieniędzy, tak, i pewnie fani nawet tutaj przede wszystkim oczekują, żeby na koncertach grali te znane tak, piosenki, te po prostu najbardziej znane, najbardziej po prostu tutaj uwielbiane przez widownię, publiczność, tak. No właśnie, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Zobaczcie też inne filmiki, które znajdują się na moim kanale, jeśli chodzi o wizję przepowiednie tutaj jasnowidza Jackowskiego dotyczące 2025 roku. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!